Witajcie ponownie na moim kanale. I dzisiaj się zapoznamy troszeczkę bardziej z moimi świnkami, czyli z Inusią i Kropcią. Dobrze, to teraz powiem trochę więcej o Inusi. Inusia, jak w sumie widać, lubi bardzo jeść. No to chyba podstawa. Lubi również się głaskać. I może teraz Wam powiem, jakie ona ziółka lubi. No to tak, zaczniemy od meliski. Ją daję rzadko, bo meliska działa na uspokojenie, więc no. I teraz Wam może pokażę. No w sumie się dowiecie. I jeszcze Wam powiem, gdzie to zamawiałam. Zamawiałam to na stronie dlakrólika.pl i tam również są ziółka, więc to już Wam chyba w jednym odcinku mówiłam. I tam nie są tylko rzeczy dla królika, tylko właśnie też ziółka mogą być dla świnki, więc możecie zobaczyć sobie właśnie na tą stronę. A link będziecie mieli w opisie. No to tak, następne ziółka, które lubi Inusia, to koperek. No po prostu suszony koperek i ona go <laughs> bardzo lubi. Następne ziółka to liście maliny, które Inusia normalnie kocha. Tutaj mamy mieszankę, którą robiliśmy sami z moją mamą. Tam mamy tak. Liście maliny, babkę lancetowatą, ziele mniszka i ten, liście truskawki i jeszcze kilka różnych tam ziół, ale ja Wam się przyznam, dokładnie wszystkich ziół nie pamiętam, więc Wam wszystkich ziół nie wymienię, ale takie mniej więcej zioła są. A teraz Kropeczka. No to tak, Kropka lubi bardzo biegać. I również tak jak Inusia lubi się głaskać. I lubi praktycznie te same zioła co Inka. Więc nie będę nagrywać jednego i tego samego, bo ona lubi, jak Wam już mówiłam, te same zioła co Inusia. I na dzisiaj to już w sumie tyle. Pa!